Szanowni Państwo, serdecznie witam i przede wszystkim ogromnie dziękuję za zaproszenie. Natomiast cóż, no niestety nie spotykamy się bezpośrednio, nie spotykamy się stacjonarnie, co tak jest dla mnie może nie tyle problemem, co jest no, pewnym zawodem. Mam jednak nadzieję, że po wysłuchaniu mojej krótkiej prelekcji nie będą Państwo zawiedzeni i mam ogromną nadzieję, że nie jest to nasz ostatni raz, jeśli chodzi o spotkanie. Mam ogromną nadzieję, że będzie nam dane również i w przyszłości, jeśli tematy będą tak ciekawe. Dzisiejszy temat, podobnie jak film, jest niewątpliwie szalenie ciekawy, ale nie tylko w kontekście samego Meksyku, bo rozmowa o Meksyku i przekazywanie informacji na temat Meksyku bez szerokiego kontekstu latynoamerykańskiego to byłoby niewątpliwie zdecydowanie zbyt ubogie. Nie sam Meksyk przecież to cały świat latynoski, choć jednocześnie jest to bardzo ważna część tego świata, jest to bardzo ważny teren, jeśli chodzi o Amerykę Środkową, Amerykę Łacińską i o kwestię religii, o kwestię postrzegania wiary, o kwestię stosunku do Kościoła katolickiego ostatecznie również i tego, jak ów Kościół katolicki tamże pozycjonował się przy szeregu burzliwych wydarzeń politycznych. O tym wszystkim rozmawiać należy, ale przede wszystkim warto byłoby delikatnie, być może będzie to kontrowersyjne z mojej strony, uciec od pewnej optyki europocentrycznej, bo ta optyka europocentryczna w bardzo prosty sposób tworzy schematyzm myślowy. Ona pokazuje nam, że z jednej strony mamy katolików, z drugiej strony mamy komunistów. No nic bardziej mylnego, mówiąc rzeczywiście być może dość kontrowersyjnie, jeśli chodzi o Amerykę Łacińską. Paradoksalnie przecież w Ameryce Łacińskiej w wielu krajach rozwinęły się takie ujęcia religii katolickiej, które łączyły podejście postmarksistowskie z właśnie wiarą katolicką. Dlaczego? Z czego to wynikało? No przede wszystkim wynikało z tego, co i w Meksyku do dzisiaj jest szalenie zauważalne, czyli z nierówności społecznych. I ja celowo mam przed sobą taką pozycję La terza via, la terza via, trzecia droga. Ta trzecia droga była wielokrotnie dyskutowana w Ameryce Łacińskiej, była wielokrotnie podejmowana, zatem nie drapieżny kapitalizm, zatem być może pewne elementy katolickiej nauki społecznej, zatem wszelkie możliwości tworzenia systemu bardziej sprawiedliwego.
I tu zaczyna się sytuacja bardzo niełatwa. No z racji tego przecież, że to ląd ludności najeżdżanej wielokrotnie. Z drugiej strony, kiedy pojawiły się zorganizowane mechanizmy państwowe, okazało się, że ogromnym problemem jest niezależność względem sąsiada z północy, względem Stanów Zjednoczonych. I wszelkie te kraje, również Meksyk, starały się kształtować scenę społeczno-polityczną w sposób indywidualny, zindywidualizowany. Ale czy to się udawało? No bo przecież sama historia Meksyku jest bardzo burzliwa, a co dopiero historia wiary tamtejszej. O Cristeros, o rewolucji Chrystusowców obejrzą Państwo film. Obejrzymy ten film, ale chciałbym, żebyśmy potrafili umiejscowić wszelkie te wydarzenia w pewnym szerszym kontekście. No więc tym pierwszym ważnym elementem postrzegania ówczesnej rzeczywistości i dzisiejszej częściowo również, te podziały są dalej aktualne, powinno być przede wszystkim zrozumienie, iż tak zwany katolicki establishment, tak zwane struktury, hierarchia kościelna w Ameryce Łacińskiej była, jest, być może jeszcze przez dłuższy czas będzie oskarżana o sprzyjanie wyższym warstwom społecznym, będzie oskarżana o sprzyjanie latyfundystom, ziemianom, arystokracji, wcześniej monarchii i tak dalej. I dlatego tam właśnie pojawiły się nurty tak zwanej teologii wyzwolenia. Oczywiście, jeśli chodzi o Meksyk, nie były aż tak dostrzegalne, to przede wszystkim Brazylia i Argentyna, co nie zmienia faktu, że do dzisiaj w niektórych ludowych stanach Meksyku są to bardzo popularne idee, łączone, co ciekawe, z ideami, uwaga, radykalnie lewicowymi również. I to jest bardzo specyficzna sytuacja. To dla nas wydaje się niekoniecznie zrozumiałe. Dlaczego tak? Przecież to naturalne sprzeczności, wydawałoby się. Natomiast każda koncepcja emancypacyjna w Ameryce Łacińskiej trafia na podatny grunt. Czy to są koncepcje emancypacyjne oparte na wierze, czy są to koncepcje emancypacyjne oparte na przykład na materializmie historycznym czy dialektycznym. Tutaj nie ma wielkiej różnicy. Paradoksalnie nie ma wielkiego znaczenia, bo przecież, drodzy Państwo, i to jest kontekst historyczny tych właśnie wydarzeń, jeszcze wiek XIX to wiek monarchiczny w Meksyku. Wiek XIX to panowanie dynastii, uwaga, nam również znanej dynastii Habsburgów. Później dyktatura Porfirio Diaza, ale nierówności społeczne były dalej szalenie rozwinięte. Nic zatem dziwnego, że w 1910 roku wybuchła ludowa rewolucja. Pancho Villa, Emiliano Zapata to osoby, które kojarzą się z tą rewolucją, które symbolizują ową rewolucję. Na marginesie, drodzy Państwo, proszę zobaczyć, 111 lat, 111 lat, a w Chiapas, tam skąd pochodził Emiliano Zapata, stamtąd Ta rewolucja rozlała się na tyle również mentalnie, że i dzisiaj w stanie Chiapas w Meksyku możemy spotkać powstańców, możemy spotkać tak zwanych zapatystów. Dobrze, tylko jeśli wiara, jeśli Kościół katolicki postrzegany był w taki sposób, to okazywało się, że przynajmniej dla niektórych warstw społecznych walka z Kościołem katolickim, walka z wiarą, która winna być jego podstawą, okazywała się walką emancypacyjną o lepsze jutro właśnie. Specyficzne, ale jakże obecne. Specyficzne, ale jakże obecne. 1917 rok, dla nas jakże symboliczny, dla Meksyku również symboliczny. Wtedy właśnie doszło do uchwalenia konstytucji, która niosła za sobą pewne elementy legislacji o charakterze antyklerykalnym, ale nie wprowadzano jej w życie. Nie wprowadzano jej w życie, będąc pewnymi właściwie. Ówczesne kręgi opiniotwórcze, ówczesne elity były pewne, że ta ludowa, oddolna forma wiary, jakże synkretycznej, bo rozmowa o Meksyku to nie jest rozmowa jedynie o tym państwie, nie jedynie o tym społeczeństwie, to jest rozmowa ogółem o południu. I zapewne wiedzą Państwo dobrze, że owa ludowość religijna jest bardzo synkretyczna, bardzo niejasna, często przesiąknięta zwyczajami ludowymi szalenie. Cała debata na płaszczyźnie poszczególnych elit Kościoła katolickiego niedawno się rozegrała. Również na ten temat, w kontekście tak zwanych zależności synodalnych. Ale mamy rok 1917. Mniej więcej w roku 1920 można powiedzieć, że rewolucja się kończy. Ale pierwsza rewolucja. Pierwsza rewolucja, dlatego że nie minęło 6 lat, nie minęło 6 lat i cóż, Plutarch Elias Calles, postać złowroga, człowiek, który obwołał się, uwaga, osobistym wrogiem Chrystusa, ten człowiek doszedł do władzy. I kiedy doszedł do władzy, osobisty wróg Chrystusa. Trudno zatem, żeby nawet takie hasła nie wywołały sprzeciwu. Okazało się, że pojawił się ferment. Okazało się, że pojawiła się sytuacja konfliktowa. Okazało się, że nierówności społeczne tak, ale również i warstwy wykluczone, albo też takie poczucie pojawiło się wśród katolików i wsparły i wśród katolików, którzy również przynależeli przecież, to jest rzecz oczywista, do warstw wykluczonych w Meksyku, nie do elit, zaczęli walczyć. O co zaczęli walczyć, drodzy Państwo? Zaczęli walczyć o wolność wyznania. Zaczęli walczyć o możliwość naturalnego obchodzenia swojej wiary, o możliwość publicznego wyrażania swojej wiary. Wiary, światopoglądu, aksjologii, przewodnich wartości. To wszystko przecież niesie za sobą wiara. Katolicka jak najbardziej implikuje szereg tych kwestii, o których powiedziałem. I co jest tutaj szalenie ciekawe? Wybuchło. Wybuchło powstanie Cristeros, powstanie Chrystusowców. Czy można powiedzieć, że było to na przykład, a takie dyskursy można byłoby spotkać, powstanie tych, którzy starali się restaurować stary porządek, tych, którzy starali się przywracać oligarchiczny porządek, tych, którzy starali się, czy staraliby się ponownie wprowadzać pewne kontrrewolucyjne elementy. Nie. Tu chodziło przede wszystkim o kwestię wiary. Zresztą w ten sposób uznał również Kościół katolicki, który wielu uczestników, przywódców obwołał, mianował świętymi. Jeśli chodzi o przywódców Cristiady tak zwanej, Cristeros, Chrystusowców. I teraz spróbujmy spojrzeć znowu trochę szerzej. Mamy rok 1929. Uwaga. Pewne antyklerykalne reformy zostają wycofane. Plutarch Elias Calles na tym polu kapituluje. I co dalej? I drodzy Państwo, co dalej? Jak dalej wygląda sytuacja Meksyku? 90 tysięcy osób ginie. 90 tysięcy osób traci życie. Część z tych osób naturalnie traci życie, kilkadziesiąt tysięcy osób w imię Chrystusa. Część przeciwko, na rzecz zachowania władzy, na rzecz zachowania owych antyklerykalnych reform. Czy to nie pokazuje nam, że dzisiejszy Meksyk jest również państwem podzielonym? Tak, jak najbardziej jest państwem podzielonym, tak jak i południe jest podzielone i nie tylko jeśli chodzi o nierówności społeczne, ale również jeśli chodzi o metody wychodzenia z tychże. Zatem ów stygmat latynoskiego kościoła, powiązanego bardzo często w optyce ludowej z warstwami, czy to wojskowymi, czy huntami, czy po prostu warstwami uprzywilejowanymi, wyższymi, czy on dalej nie jest aktualny, jeśli chodzi o Meksyk dzisiejszy również? Jak wygląda sytuacja wyznaniowa w dzisiejszym Meksyku? Jak wygląda owa sytuacja w kraju targanym brutalną, ogromnie rozwiniętą przestępczością?
Być może pamiętają Państwo pewne moje wypowiedzi, tak lub nie, nie ma to żadnego znaczenia, na temat na przykład mafii włoskiej, organizacji przestępczych we Włoszech. I proszę mi wierzyć, że te akurat organizacje mafijne meksykańskie są dalece bardziej brutalne w swoich działaniach. Obejrzymy film dotyczący walki o możliwość publicznego wyrażania wiary. Rdzeniem Cristeros, powstania Cristeros, rewolucji Cristeros był stan Jalisco. Był stan Jalisco. Stan Jalisco, drodzy Państwo, znany jest dzisiaj ze zdecydowanie innego zgrupowania się, nawet nie społeczności lokalnej, ze zdecydowanie innego typu organizacji życia zbiorowego, mafijnego właśnie. Co takiego dzisiaj dzieje się w Meksyku? Cofnijmy się. Drodzy Państwo, po rewolucji Cristeros pojawia się monopolizująca na kilkadziesiąt lat, mniej więcej 3-4 lata temu dopiero ten monopol został realnie przerwany. Mówię o partii rewolucyjno-instytucjonalnej. Rewolucja Cristeros nie zakończyłaby się bez pomocy amerykańskiej, chociaż oczywiście każda pomoc amerykańska tamże związana jest również z pewnym uzależnieniem, to jest oczywiste. Natomiast partia rewolucyjno-instytucjonalna pokazuje galimatias południowy. W jaki sposób partia rewolucyjna może być jednocześnie instytucjonalną? Czy przypadkiem nie jest to celowo instrumentalne, politycznie wykorzystywanie zdobyczy rewolucji takiej czy innej? No właśnie, i to jest pytanie. I dzisiaj, drodzy Państwo, czy pojawiają się wolności w zakresie, no właśnie, możliwości, czy istnieje wolność w zakresie możliwości deklarowania swojej wiary? Tak. Co nie zmienia faktu, że rozdział Kościoła od państwa wpisany jest w meksykańską konstytucję. To nie zmienia faktu 81% Meksykanów, którzy deklarują, że są katolikami, deklarują wiarę katolicką. Ale tu pojawia się zupełnie inny problem. Cristeros to historia walki o możliwość publicznego manifestowania, o możliwość obecności religii w sferze publicznej. Dzisiaj Meksyk targany nierównościami społecznymi, tak jak cała Ameryka Środkowa i Południowa, tak jak cała Łacińska Ameryka, tak jak cały ten teren latynoski. Dzisiaj Meksyk walczy właśnie ze zorganizowaną przestępczością. Kto staje się dzisiaj w Meksyku? Kto staje się dzisiaj w Meksyku ofiarą tejże przestępczości, abstrahując od tego, że szereg różnych warstw społecznych. Ale skoro bardzo często dla organizacji mafijnych im lepiej, a właściwie im gorzej, tym lepiej, a im lepiej, jeśli chodzi o nierówności, jeśli chodzi o egalitaryzację, tym gorzej, dlatego że łatwiej rekrutować jest wśród biednych poszczególnych żołnierzy dla danych karteli narkotykowych, a to jest problem Meksyku, to w tej sytuacji walczący z nierównościami społecznymi, walczący z mafią księża katolicy są dzisiaj jednymi z najczęstszych ofiar i nie ma bardziej niebezpiecznego kraju dla księży katolickich niż Meksyk w dniu dzisiejszym. I uwaga, stolicą tego niebezpieczeństwa jest ten właśnie stan, w którym rozpoczęła się rewolucja Cristeros, w którym rozpoczęło się powstanie Cristeros, w którym rozpoczęła się Cristiada, Jalisco. Dzisiejszy Meksyk to walka starego w cudzysłowie kartelu Sinaloa, słynnego El Chapo, i nowego Jalisco Nueva Generación, bardzo silnego, nowego kartelu, który stara się przejmować władzę. Innymi słowy, tam gdzie zaczęła się Cristiada, tam dzisiaj również pojawiają się męczennicy, tam również pojawiają się ci, którzy walczą, pojawiają się ci, którzy walczą z nierównościami społecznymi, z wykluczeniem wśród młodzieży. Oni padają często ofiarą walki z mafią. Padają często ofiarą, w cudzysłowie, swoich działań. Ich działania nie są, nie będą, nie mogą być popierane przez organizacje mafijne. Pamiętając o tych trzech latach, między 26 a 29 rokiem, a 29 rokiem XX wieku w Meksyku, pamiętając o latach 1926-1927, pamiętając, że to powstanie, ta rebelia Chrystusowa rozpoczęła się w stanie Jalisco właśnie, pamiętajmy o dzisiejszym stanie Jalisco i pamiętajmy o tych, którzy z narażeniem życia walczą z nierównościami społecznymi. Tamże wiadomo pod jakim znakiem, z jakich motywacji również. I ta działalność jest działalnością szczególnie wartą upamiętnienia. To jest pewna paralela, to jest pewna analogia. I dzisiaj trwają tego typu działania. I dzisiaj też istnieją ci, którzy z pobudek również religijnych działają na rzecz społeczności lokalnych. Szanowni Państwo, zapraszam do obejrzenia Mam ogromną nadzieję, że organizatorzy przekażą ewentualnie pewne dane kontaktowe, jeśli będą Państwo chcieli. Ja również będę mógł odpowiedzieć na pytania. No niestety nie porozmawiamy bezpośrednio po seansie, nie podzielimy się informacjami w tym kontekście, ale ogromnie dziękuję za zaproszenie i mam ogromną nadzieję, że kiedy sytuacja epidemiczna się poprawi, a ja nie chciałem stwarzać pewnego zagrożenia epidemicznego, przebywając w tym momencie na samoizolacji, mam nadzieję, że będziemy mogli spotkać się również twarzą w twarz, face to face, bezpośrednio, stacjonarnie. Udanego seansu i cóż, zachęcam do interesowania się południem, dlatego że południe, nie tylko Meksyk, jest niebywale ciekawe, niebywale synkretyczne, a te problemy, które poddajemy analizie, jeśli chodzi o kraje południa, bardzo często w kontekście rozwiązań potrafią na zdecydowanie lepsze, bardziej funkcjonalne kształtowanie również i naszej przestrzeni życiowej. Udanego seansu.